Witam serdecznie na kanale Złotodziób. Dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek, który zapoczątkuje, myślę, 3-4 odcinkową serię, w której będziemy sprawdzać, czy monety są ze srebra, czy też są to falsyfikaty z innego materiału. Nie będzie to seria, w której pokazuję, jak zidentyfikować monety na podstawie na przykład wagi, średnicy, tak jak to robimy z popularnymi monetami bulionowymi, na przykład właśnie z filharmonikami, czy też z Krugerrandami, australijskim kangurem i tak dalej, etc., etc. Tutaj postaram się <clears throat> sprawdzić przede wszystkim ze względu na to, że skoro już trafiłem takiego falsa, o którym więcej opowiadałem na poprzednim odcinku, skoro już go mamy, to postaramy się zobaczyć, czy jest on, jak bardzo różni się jego gęstość od gęstości popularnej monety, która jest naprawdę ze srebra. No oraz mam tutaj wylicytowaną monetę, która miała być ze srebra i która, mam nadzieję, że właśnie z takiego srebra jest. Jak widzimy, nie jest to popularna moneta bulionowa. Nie mam pojęcia, czy jest ona ze srebra. Znaczy, no, licytowałem ją z nadzieją, że jest ze srebra i właśnie będziemy chcieli sprawdzić, czy nasz przedmiot, nasza moneta jest ze srebra. Jest to metoda, która sprawdzi się bardziej w przypadku, kiedy nie mamy zwymiarowanej jakiejś monety, nie wiemy, jaka powinna być jej waga, średnica, grubość, detal, etc. Wtedy możemy zastosować taką monetę, dlatego że przy weryfikacji popularnych monet bulionowych myślę, że ta metoda, która będzie zaprezentowana jeszcze w tym odcinku, jest mniej dokładna niż szybka weryfikacja na podstawie wagi, średnicy, grubości i detalu oraz testu aplikacją, które są, myślę, najlepsze z tego wszystkiego. Także zaczynamy. Więc <clears throat> do przeprowadzenia testu pierwszą metodą będziemy potrzebować kartkę, na której będziemy prowadzić obliczenia. Ja tutaj przygotowałem już sobie kartkę, żeby było mi po prostu łatwiej i na której będziemy zapisywać wszystkie obliczenia. Tutaj mamy naszego filharmonika.
Tutaj mamy naszą monetkę, która, mam nadzieję, będzie srebrna. No i tutaj mamy naszego falsa. Do tego potrzebujemy, wiadomo, jakiś długopis oraz suwmiarka. Oczywiście może być to bardziej dokładna suwmiarka niż ta, którą ja posiadam i wtedy będzie to jeszcze lepiej z punktu widzenia wyniku końcowego. Waga, podobnie jak w przypadku suwmiarki, polecam, żeby to była waga bardziej dokładna. Ja mam wagę, która waży z dokładnością do 0,1 grama i naprawdę po skalibrowaniu jej ona do tych 200 gramów, do tej 1/10 potrafi zważyć, mimo tego, że jest to najtańsza waga, tam w okolicach 10 zł. I do tego jakiś kalkulator może być prosty, ja mam złożony, bo akurat przed chwilą z niego korzystałem. No i możemy zaczynać. Pierwsze, co robimy, to potrzebujemy wyszukać nasze dane, czyli promień, który będzie nam potrzebny do obliczeń, oraz grubość. Za promień przyjmiemy sobie R, za grubość przyjmiemy sobie <clears throat> H. A więc bierzemy takiego filharmonika. Widzimy, że nasza suwmiareczka nie musi być za dokładna. No każdy, najlepiej, żeby to były jak najbardziej dokładne sprzęty, no ale każdy korzysta z tego, co ma, dlatego każdy też powinien wiedzieć, jaki ma margines tego błędu. Tutaj mamy średnicę 37 mm, czyli dzielimy to na pół i to będzie nasz promień. Jeżeli mamy już promień, zapisujemy promień 37 oraz średnicę 37 oraz promień 18,5 mm. Trzeba pamiętać, że to wszystko jest w milimetrach, dlatego że później będziemy musieli to zamienić na centymetry, ale do tego dojdziemy. Tak samo robimy z Supermanem. Wynik 37,8. Zapisujemy 37,8, 37,8. Musimy podzielić to na 2 i będziemy mieli promień 18,9. Podobnie robimy z trzecią monetą.
34. 34 średnica, więc 17 to jest nasz promień. Przechodzimy do grubości monety i tutaj pojawia się kolejny punkt z naszych wad co do tej metody, dlatego że jak możemy zauważyć, moneta nie jest wszędzie równa. Zaraz postaram się to zademonstrować. Ona tutaj na rancie będzie miała 3,2, tutaj będzie miała 2,8, a jeszcze w innym miejscu będzie miała 2,7. Dlatego też jest to pierwsza z metod. W kolejnym odcinku będę starał się przedstawić metodę, która jest bardziej dokładna. No w tym momencie musimy sobie to mniej więcej uśrednić. Wiadomo, najlepiej, jeżeli każdy wie, na jakim sprzęcie pracuje. Wtedy też dobrze, żeby wiedział, czy jego suwmiarki zawyżają, zaniżają. Moja, dajmy na to, ma 2,8 i zapiszmy. Niech wynik będzie 2,8. Podobnie robimy z Supermanem, nie Spidermanem. 2,1. Tutaj mamy 2,3. No, dajmy na to, że będzie to 2,2 uśredniając. No i trzecia monetka, którą mamy, tutaj jest to 1,7, tutaj jest to 1,5, więc uśrednijmy to do 1,6 mm. Kiedy już to mamy, w ruch idzie kalkulator, wyliczamy wszystko na podstawie wzoru. Wzór na nasze V to jest wzór na no po prostu na objętość walca, więc będzie to pi r do kwadratu jeszcze razy nasza grubość, czyli h. I tak wychodzi, że to jest 3,14 razy 18,5 do kwadratu razy 2,8. Z tego wychodzi, że nasze V to jest 18,5 do kwadratu razy 3,14 i jeszcze razy 2,8. Wychodzi, że nasze to jest 3000 09,062 i to właśnie są milimetry sześcienne. Musimy to zamienić na centymetry sześcienne, bo gęstość chcemy otrzymać w centymetrach, więc to jest 3,09 centymetra sześciennego. Podobnie wykonujemy z pozostałymi, czyli mamy 18,9 do kwadratu razy pi i jeszcze razy 2,2, czyli grubość. Wynik wychodzi także w milimetrach. To jest 2467 z końcówką. Zamieniając na centymetry to jest 2,468. Z ostatnią monetą robimy identycznie. 17 do kwadratu razy pi i razy nasza grubość. Wychodzi tu dokładnie 1, 40, 452 w zaokrągleniu. To są nasze objętości. Wzór na gęstość, który mamy, to jest masa naszej monety przez naszą objętość. Dlatego teraz potrzebujemy wagi. Mamy wagę. Pierwsza niech będzie moneta jednouncjowa. Widzimy 31,17. Tak jak mówiłem, waga jest dokładna, ale do 0,1 grama, więc bardzo zachęcam do korzystania z dokładniejszych wag. No w moim przypadku jest to taka, a nie inna waga, dlatego wynik będzie mógł się różnić, no ale każdy ma tego świadomość. 31,17. Drugi Superman. Waga 15,44. No i ostatni księżyc. Waga 14,85. To są nasze masy monet. No i teraz została już tylko czysta matematyka. Dzielimy masę Masę przez objętość, czyli mamy dokładnie 31,17 podzielić na 3, 0, 3 i 9 i wychodzi nam 10, 3, po zaokrągleniu 10, 36. Tu jeszcze raz przepiszę, żeby było lepiej. 31, 17 podzielić na nasze 3, 0, 9 wychodzi 10, 36. I to są gramy na centymetr sześcienny gęstości. Podobnie robimy z pozostałymi dwoma monetami. 15,44, które tu mamy, dzielimy na 2,468. Wynik to 6,25, więc zupełnie już teraz widzimy, że na pewno nie jest to srebro. Wynik zbyt odległy nawet jak na niedoskonałości naszych pomiarów. No i moneta trzecia, która teoretycznie miała być srebrna, tak było na licytacji i w takiej wierze ją kupiłem. Mam nadzieję, że taka też będzie. Mamy 10,23, więc tak przedstawiają się wyniki, biorąc pod uwagę, że gęstość, którą chcieliśmy osiągnąć, to jest 10,49, bodajże taka jest gęstość srebra. Od razu widzimy, że wyniki, myślę, że w przedziałach spokojnie od 9,49 do 11,49 przy takim sprzęcie, takimi pomiarami można uznać, że możemy zakładać, że jest to srebro. No ale widać, że wyniki są dużo bardziej dokładne i dużo bardziej zbliżone, a wszelkie inne podrobione produkty zupełnie odbiegają od gęstości srebra, bo po prostu srebrne nie są. Nie podejrzewam też, żeby ktoś próbował wykonać taki falsyfikat właśnie w srebrze. No, przy takiej średnicy i przy takiej grubości on jest za lekki na pierwszy rzut oka, ale na przykład jeżeli mamy monetę podobną do tej i chcielibyśmy sprawdzić, czy jest ona srebrna, czy też nie, no to możemy tą metodę wykorzystać i widzimy, że może być ona srebrna, zwłaszcza że przy naszych niedoskonałościach sprzętowych Przy monecie jednouncjowej, przy której mamy pewność, że jest srebrna, wynik jest niewiele inny od wyniku monety, którą sprawdzamy. Tak jak mówiłem, jest to pierwszy odcinek z serii. W kolejnym odcinku będę chciał przedstawić metodę, która jeszcze dokładniej pozwoli nam uzyskać tą gęstość srebra i ją obliczyć. No ale do tego potrzebuję więcej czasu, na pewno więcej sprzętu, bo będzie nam tam potrzebny pojemniczek, ale tego już na razie nie będę zdradzał. Zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do podzielenia się <clears throat> w komentarzu opinią na ten temat, na temat filmu. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, jeżeli odcinek się spodobał. Tymczasem się żegnam. Trzymajcie się, cześć.